Kochani nauczyciele, w podzięce za trud włożony w naszą edukację życzymy Wam dużo radości, wielu sukcesów zawodowych, spełnienia obranego celu
oraz tego,
aby podejmowany trud był źródłem satysfakcji
i społecznego uznania.
Dziękujemy za Waszą pomoc w pokonywaniu trudności,
odkrywaniu swojej siły,
za miłość i życzliwość.
Często znajdujemy w najciemniejsze dni.
Potrzebne są nam wzorce.
I wy, drodzy nauczyciele, jesteście dla nas autorytetami.
Pragniemy, aby nie zabrakło Wam zapału do kształtowania naszych sumień.
Abyście nauczyli nas pokonywania zła i kierowania się w życiu tylko dobrem.
Wszystkiego najlepszego życzą uczniowie Publicznej Katolickiej Szkoły Podstawowej im. Świętego Jana Pawła II w Tarnobrzegu.